No to tak, no to odwiedziliśmy dziwny amerykański serial. No to teraz rozejrzyjmy się. U. Hmm. Że zejdźmy najpierw jakimś cudem w dół. Hmm. Tu widać mamy praczkę.
Hello? She's so busy washing, she never even noticed me.
<laughs> Nawet zdążyła biednego Bogu uprać. Więc na pewno się nie obrazi, kiedy weźmiemy... Mm.
Someone left this clothespin just hanging here.
No, spinacz do bielizny. Tego właśnie wyrazu szukałam. A, u nas, no właśnie, szukałam wyrazu, bo u nas się na to klamerka mówi. No, tego wyrazu szukałam. No to zejdźmy jeszcze niżej.
Hey, Boogle, let's go.
Chociaż nie, na dobrą sprawę... Nie, nie opłaca mi się tam schodzić. Nie, Torin! A, nie wstrzymana, tylko... Chociaż... Tu chyba mogę już wejść. Tak. Hmm, to teraz nie wiem, czy te zęby to jest po prostu dekoracja, czy my... Mm, zaraz zobaczycie.
I've got it. P U! What a stench. I wonder what's inside there.
<laughs> Co za smród! To znaczy, że muszę tam pójść. Piękne. No ale jak widać jesteśmy zbyt wielcy, żeby tam się dostać. Więc na pewno Boogle w formie robaka się nam tu przyda.
Boogle, can you be a worm? Check back inside there. I bet it's a way out of this land.
Plop.
Yeah, I bet it's dark in there. What are we gonna do?
Jak to co? Zamienimy się w lampę.
Boogle, turn into a lantern so we can see what's back there. Wow, Boogle, it looks brown and soft and smells terrible. We've just gotta have some of that.
To już brzmi dziwnie. No ja rozumiem jakąś pianę z fosy, ale wkładać sobie specjalnie do torby czyjeś kupy... Dobra, pozostawię to bez dalszego komentarza.
Uh, say, Boogle, <laughs> would you mind being a shovel?
I say, be a shovel.
Dobra. I wyjdźmy.
Okay, Boogle, turn back into a worm again and get out of there. But don't forget our sample.
<laughs> Smocza kupa. Tak, tego w naszej torbie jeszcze nie było. Ale już jest. Um, tu chyba jeszcze nie muszę iść. Przejdźmy przez te drzwi. I przez mostek.
Well, well, what have we here? It's nice to see humility in somebody around here.
Good day, sir.
Yes, it is, isn't it? But then every day is a good day here in paradise.
A land as lovely as this should be called paradise.
Maybe it should, but we call it Escarpa. But the real question is, what do we call you?
Oh, forgive me, sir. My name is Torin of the lands above.
I am Rupert, King of Escarpa, and this is my lovely wife, Queen Di.
Oh, how do you do, ma'am?
Alarmed, I'm sure.
Eh? What's that?
I said, charmed, I'm sure.
Hmm.
Uh, that's nice.
Ta właśnie królowa Daj to jest po prostu... Widać, jak ona jest znudzona życiem i tak to odzwierciedla w swoich tekstach, że tylko słuchać. I właśnie tu jest pokazane, że właśnie wszyscy na Escarpie są mali i okrągli.
Hmm, I'd better not. I bet the king has heard enough jokes like, I suppose she's your biggest fan.
<laughs> Okej, no to już wystarczy znać trosz-, nawet troszeczkę angielskiego, żeby zrozumieć ten żart dogłębnie. Jeśli chodzi o tą głowę tutaj, nie wiem dokładnie kogo ona jest, ale to ch-, też chyba ma jakiś tam związek z żartem, który jest dołączony do tej gry. Hmm, mięcho.
I hope this isn't one of those buffets with a eat all you take policy.
Mięcho zawsze się przyda. Kawał mięcha. Możemy go zjeść? Nie, to nie King's Quest pięć. Hmm, kolejna z płytek.
Your Majesty, this tile seems similar to others I've seen around Escarpa.
Oh, yes, I suppose it is. It was a most popular style a few years ago.
May I have it for my collection?
But what for?
Oh, nothing, I guess. I just kind of liked it.
No, not without a very good reason, young man.
No właśnie, zanim zabierzemy tą płytkę, musimy odkryć, do czego one tak naprawdę prowadzą. Bo to, że jest ich dużo na Escarpie i są podejrzane, to nie jest wystarczający powód, żeby królowi psuć podłogę.
I love the artwork over your throne, Your Majesty.
Why, thank you. But somehow I've always felt my shard collection was incomplete.
As incomplete as your memory, you specious fool.
What's that you say, darling?
I said, no art can compete with our memories, my precious jewel.
Oh, yes, quite so, quite so. What do you think, boy? Isn't she something?
Yes, that she is.
<laughs> No właśnie, jak widzimy, układa się w tą ładną tęczę, ale brakuje coś pomiędzy zielonym a ciemniejszym niebieskim. A że mamy jeden akurat kryształ na składzie, więc dam sobie głowę uciąć, że akurat będzie pasował.
Your Majesty, I can see you are a lover of crystals.
Yes, that's the only kind he is.
What did you say?
I said, yes, and how kind he is.
Why, thank you, dear. But continue, boy.
I humbly offer you this gift from the lands above. I think it will balance your set of crystal shards. May I?
Yes, of course.
There. <clears throat> And as this one simple shard completes the connection between the formerly distinct spectra above us, so too, therefore, may our two worlds be connected by uh, the, uh, the, the peace and uh, understanding that uh, comes from, um, you know, it like that there. Oh.
Hear, hear!
Bravo.
I say, what the devil was the boy talking about, Di?
<laughs>
Beats me.
Di, what did you say?
I said, beats me.
Well, I'll consider it. Why, thank you, Torin. It's perfect. And in return, I'd like to present you with this invitation to next week's royal ball.
O, piękne.
Nice swap. Shard for free tickets, you cheapskate.
What? What did you say, Di?
I said, I hope he's still free at this late date.
Oh. Yes, boy, do attend.
Thank you, Your Majesty.
I mamy zaproszenie na królewski bal. Co prawda, hmm, tutaj ten papier jest biały i ma czerwoną kokardkę, a tutaj jest bardziej żółtawy i ma zieloną kokardkę. Pięknie. Widać, twórcy nie mogli się zdecydować co do koloru. No to dostaliśmy zaproszenie na bal. No, co prawda my nie mamy za bardzo czasu na takie ceregiele, ale znamy kogoś, kto bardzo narzekał na fakt, że król nie docenia ich istnienia. Więc na pewno zaproszenie na bal bardzo się spodoba. Więc chodźmy i załatwmy to już teraz.
We now return you to the bitternuts, already in progress.
Just a minute. Coming!
Właśnie widać.
Do I have to do everything around here?
No to oczywiście co z całego domu nas najbardziej interesuje? Nie, to nie jest portret, e, portret Elvisa. <laughs> Chociaż pewnie większość graczy chciałaby go wziąć.
Hey, hey.
Hello, my name is Torin.
Hm. Nie ma to jak dwugłowy sęp.
Hey, get out of here! Hmm, only I could make that tree grow.
Hmm. Powiększy. Co z naszego mm, inwentarzu pasuje do powiększenia drzewa? Może magiczny proszek.